A jak.
Ale masz ogromnego kutasa, Seba. Ty też.
B jak.
Biegnę do starej w innym pokoju i płacząc mówię, że nie wiem, jak to otworzyć, a w środku w worku jest moje jądro.
C jak.
Chyba trenujesz przed paradą pedałów.
D jak.
Do jedzenia miał tylko parówki, które swoją drogą sam musiałem najpierw pogryźć, bo ten skurwysyn nie miał zębów.
E jak.
Przypominam ci, że jesteś tutaj gościem. Kolegą naszej córki i nie czuj się za swobodnie.
F jak.
Fanpage, gdzie wrzuca się pełno postów typu oznacz ziomka, a jak nie odpowie, to wisi ci kebaba.
G jak.
Gówno tak się wciągało, że nie mogłem wyjąć luloka, bo jaja go zablokowały.
H jak.
Habemus papami, kardynale Anoni.
Wydziedziczam cię, ty watykańska
Wypierdalaj do papieżlandu! Zrobię sobie burdel w twoim pokoju.
I jak.
I wtedy nauczyłem się, że jak żygi trochę poleżą, to on sam je kurwa zje. Szkoda, że z gównem tak nie robi.
J jak.
Jeżeli chcesz kupować do 6-8 bułek, to wystarczy taka torba sportowa za 500 zł.
K jak.
Kurwa, ale dlaczego ja?
Bo tak, kurwa! Masz iść do niej i ją wspierać, bo ma kurwa depresję!
L jak.
Lożki to korwy, mój kochany wnusiu.
M jak.
Matki powoli zaczynają się spawnować z dzieciakami.
N jak.
Napijesz się, naćpasz, a wypadek i tak by się zdarzył.
O jak.
Osłaniając się od wiatru, podpaliłem wielką, pomarańczową siarkę, buchającą mi prosto w ryj.
P jak.
Przecież byliśmy na jebanym spacerze. Jakim kurwa prawem odlałeś się na mój jebany router? A ten chuj tak głuchy, nawet nie zdał sobie sprawy z tego, że się na niego drę.
R jak.
Ręce tak się jej trzęsły przy wyjmowaniu worka z odkurzacza, że go rozjebała!
S jak.
Smacznego ty kurwo.
T jak.
Ty idź, o ty, o ty cioto.
U jak.
Wkładam kostkę, a ta sucza to widzi i chce mi zabrać tę kostkę. Ja jej nie daję. Zaczynam ją napieprzać, żeby się odwaliła.
W jak.
Wszyscy ci się gapią na bebek, bo jest kurwa gigantyczny. Wszyscy się teraz patrzymy i co? I nic. Z czym masz problem? Z niczym to wy się gapicie. Ale z ciebie pojeb. Masz bebech i tyle. Wyluzuj, spadamy. Na co się gapisz?
Z jak.
Zrobię przegląd komnaty tajemnic. Albo, droga czarownico, trzeba wyczyścić różdżkę.